W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu, jak szokujące zdjęcie wyszło na ministra rolnictwa Michała Kołodziejczaka. Pokażę również Państwu reakcję samego ministra na to zdjęcie z jego przeszłości. Ciekawe, czy reszta koalicjantów o tym wiedziała. Przytoczę także Państwu dość mocną awanturę z ostatniego posiedzenia w Sejmie. Wyszły całkiem ciekawe informacje. Zapraszam do oglądania.
Nie chcemy śmiecia ludzkiego w Polsce. Pan poznaje to zdjęcie? Pan tutaj trzyma ten baner.
Pewnie było to dawno, nie pamiętam kontekstu w ogóle tego, wie pan?
Proszę podejść do pana prezesa i zarzucić mu porzucenie polskiej suwerenności, zdradę polskiej racji stanu, kiedy głosował za ratyfikacją traktatu lizbońskiego. Bardzo proszę. Chyba że trochę odwagi zabraknie, no to nie ma problemu, można wrócić na miejsce.
Telewizja w Polsce 24 ujawniła szokujące zdjęcie, na którym Michał Kołodziejczak trzyma w dłoniach baner ze skandalicznym napisem „Nie chcemy śmiecia ludzkiego w Polsce. Bez pomocy dla uchodźców”. Ciekawe, czy Donald Tusk zdymisjonuje wiceszefa resortu rolnictwa. Przecież ten rząd jest tak tolerancyjny i ułożony, że za takie słowa Kołodziejczak od razu powinien podać się do dymisji. Sami zobaczcie próbę tłumaczeń Kołodziejczaka.
Nie chcemy śmiecia ludzkiego w Polsce. Pan poznaje to zdjęcie? Pan tutaj trzyma ten baner.
Pewnie było to dawno, nie pamiętam kontekstu w ogóle tego, wie pan?
Czy pan zmienił poglądy, czy tylko barwy polityczne?
Nie pamiętam w ogóle kontekstu tego baneru.
Ale pan trzyma ten baner. Nie chcemy śmiecia ludzkiego w Polsce bez pomocy dla uchodźców. Pan minister unika komentarza.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, dyskusja w tym punkcie nie dotyczy kwestii tego, czy warto, czy nie warto wstępować do Prokuratury Europejskiej. Ona dotyczy fundamentalnych spraw związanych z praworządnością i suwerennością naszego państwa, ponieważ rząd jednostronnie, bez ustawy przyjął zobowiązania na Polskę przekazania kompetencji Unii Europejskiej. Polska konstytucja nie przewiduje takiej delegacji dla rządu, więc teraz będziecie próbowali legalizować zwykłą ustawą coś, co rząd już źle zrobił. I przyjdzie czas, że będzie odpowiedzialność za to. Z tego powodu, szanowni państwo, że nie może być takiej sytuacji, że jeden minister jedzie na Radę Unii Europejskiej czy składa Komisji Europejskiej oświadczenie i przekazuje kompetencje do sterowania naszym państwem, do przekazywania spraw wymiaru sprawiedliwości. Traktat traktatem, ale najwyższym prawem jest Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej w Polsce. Artykuł 8. Nauczcie się w końcu i nie oddawajcie polskiej suwerenności za chwalenie Reyndersa czy innej Jourowej, bo Reynders to już ma swoje problemy. Taki wasz przyjaciel, praworządny.
Dziękuję bardzo. To było pytanie, a więc wnioskodawca może odpowiedzieć, pan minister Myrcha. Bardzo proszę, który był wnioskodawcą w tym projekcie. No co? Jest pytanie, jest odpowiedź. Minuta.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, można tę kwestię wielokrotnie tłumaczyć, ale widać, że nie jest kwestią dyplomu brak wiedzy u pana posła. Po pierwsze, źródłem funkcjonowania prokuratury europejskiej we wszystkich państwach europejskich jest traktat lizboński. Traktat lizboński, który został w Polsce ratyfikowany w 2008 roku. 1 kwietnia w Sejmie, 2 kwietnia w Senacie, 8 kwietnia został podpisany przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego. I jeżeli dzisiaj państwo chcecie mówić o suwerenności w kontekście prokuratury europejskiej, ta dyskusja może byłaby i zasadna 17 lat temu i proszę te swoje uwagi zgłaszać do tych wszystkich, którzy głosowali za ratyfikacją traktatu lizbońskiego, jak obecny chociaż tutaj Jarosław Kaczyński. Panie pośle, proszę podejść do pana prezesa i zarzucić mu porzucenie polskiej suwerenności, zdradę polskiej racji stanu, kiedy głosował za ratyfikacją traktatu lizbońskiego. Bardzo proszę. Chyba że trochę odwagi zabraknie, no to nie ma problemu, można wrócić na miejsce. Natomiast powiem szczerze,
Ale został pan zaorany, bo pan odchodząc prosił pana posła, żeby nie zostać zaoranym. Czy to się stało? Nie. Dobra, pan minister, proszę bardzo. Zaorany przecież. Zakopany? Panie ministrze, proszę kontynuować, tak, bo jest...
już można? Dziękuję bardzo. Przypomnę jeszcze kolejny raz, to nie jest ustawa o przystąpieniu do Prokuratury Europejskiej, której jesteśmy członkiem od 10 miesięcy. Od 10 miesięcy jesteśmy formalnie członkiem Prokuratury Europejskiej. To są przepisy jedynie dostosowujące funkcjonowanie polskich prokuratorów na terenie Rzeczpospolitej w sprawach, które będą prowadzili przed polskimi sądami. Nic więcej. Państwo robicie z tego jakąś wielką politykę, bo jest kampania prezydencka. Nic więcej. I teraz powiem szczerze. Obserwuję parlamentaryzm od 30 lat. Nigdy, nigdy, nigdy nie widziałem w polskim parlamencie takiego uporu jak PiS przed wprowadzaniem narzędzi na ściganie przestępców. Jesteście fenomenem w polskiej scenie politycznej. Nikt nigdy jeszcze z takim uporem nie blokował pracy polskich prokuratorów, polskich sądów do tego, żeby ścigać przestępstwa VAT-owskie.
Ale jest przedstawicielem wnioskodawców, dlatego że sprawozdawał ten projekt.
Czy wy chcecie znowu w ministerstwach finansów własnych mafie VAT-owskie organizować? Jakie macie motywy? Powiedzcie, czy wasz doktryner myśli politycznej, pan Romanowski, tak dobrze czujący się na emigracji u prorosyjskiego Orbana, podpowiada wam to idiotyczne zachowanie, żeby w sprawie prokuratury europejskiej w Europie być tylko z Węgrami? To jest tak kompletnie niezrozumiałe i nie wiem, jak odbierają to wasi wyborcy, ale ewidentnie w tym głosowaniu stoicie po stronie przestępców.
Dziękuję bardzo.
Nie, panie pośle. Nie. 15 i kończymy. Naprawdę nie ma. Dyskusja na ten temat już była. 15 sekund, ma pan prawo powiedzieć jedno zdanie, w którym padnie fraza traktat lizboński. Dobrze, bardzo proszę.
Panie ministrze Myrcha, traktat lizboński traktatem lizbońskim. Natomiast polska konstytucja, traktat lizboński nie zmienił polskiej konstytucji, powinien pan się tego nauczyć. Możecie zakopać wiele rzeczy, ale prawdy i praworządności polskiej konstytucji pan nie zakopiesz, panie Myrcha.
O.
Ta Izba między innymi zawiesiła, z jednej strony uwzględniła skargi na uchwały Państwowej Komisji Wyborczej na przyznanie pieniędzy dla PiS-u.
Panie pośle. Panie pośle. Proszę nie demolować wyposażenia sali posiedzeń. Panie pośle, bardzo proszę do brzegu. Znamy przedmiot tej ustawy, sam go proponowałem, natomiast proszę o sprawozdanie z tego, co działo się na komisji. Żeśmy mogli wypowiedzieć się w sprawie poprawek.
Oczywiście, panie marszałku. Chcę jednak zwrócić uwagę na problemy związane z tą ustawą i wad.
Nie kuście, żebym odpalił Kołodziejczak mode. Bardzo proszę.
Ta Izba z jednej strony przyznała pieniądze dla Prawa i Sprawiedliwości, uwzględniając skargi na uchwały PKW, a z drugiej strony zawiesiła postępowanie w sprawie skargi Polskiego Stronnictwa Ludowego, wskazując, że potrzebne są zmiany legislacyjne, bo są wątpliwości co do uznania tej Izby. Także Państwowa Komisja Wyborcza ma wątpliwości, co wyraziła w paragrafie drugim uchwały z 30 grudnia. Te okoliczności powodują, że w poczuciu odpowiedzialności za Polskę musimy przyjąć rozwiązania najlepiej poparte przez jak najszerszą reprezentację polityczną, które jednoznacznie wskażą sposób stwierdzenia ważności nadchodzących wyborów.
Ale pani poseł, wyście też namiętnie wykorzystywali sprawozdania komisji do wygłaszania oświadczeń politycznych. Ja apelowałem już do pana posła, żeby zmierzał do brzegu i mam nadzieję, że za trzecim podejściem moją prośbę uwzględni.
Gdyby państwo mi nie przeszkadzali, już bym kończył i moglibyśmy głosować.
To jest konkretna obietnica i konkretne zyski.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, nie chcecie powiedzieć Polakom, że prokurator europejski ustrojowo będzie poza jakąkolwiek kontrolą konstytucyjnych organów państwa, w tym Sejmu Rzeczypospolitej. I to jest ten sposób myślenia właściwy wam, właściwy Donaldowi Tuskowi, bo po co nam szczyt w Warszawie, skoro może być w Brukseli? Po co nam prokurator w Polsce, skoro może być w Luksemburgu? Po co nam decyzje podejmowane w KPRM-ie, skoro mogą być podejmowane w Brukseli albo w kancelarii kanclerza? Prawda jest taka, Że wtedy, kiedy rządziliśmy, kiedy pozwalaliście kraść miliardy złotych z budżetu państwa, nie potrzebowaliśmy prokuratury europejskiej, żeby odzyskać te pieniądze i przekazać je Polakom, chociażby w programie 500+, w wielkich polskich inwestycjach.
Prawda?
Nie potrzebowaliśmy prokuratury europejskiej po to, żeby ukrócić ten proceder złodziejstwa, na który wy pozwalaliście. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Rozstrzygniemy teraz ten wybór, jak rozumiem, między Brukselą a Budapesztem.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, tak, to niespodzianka, tak. Dzisiaj 2 minuty, więc można parę zdań powiedzieć więcej. Chciałbym poinformować Szanowną Izbę, iż w czwartek, w ubiegłym tygodniu, 16 stycznia, Wojewódzki Sąd Administracyjny w Olsztynie uchylił decyzję Samorządowego Kolegium Odwoławczego w sprawie decyzji środowiskowej wójta gminy Gietrzwałd dotyczącej budowy na ponad 42 hektarach molocha Lidla w postaci centrum dystrybucyjnego. To spowoduje, że cała sprawa wróci do SKO i będzie można zaprezentować przed SKO szereg argumentów prawnych, zastrzeżeń merytorycznych w zakresie budowlanym, ochrony środowiska, które zostały zgromadzone z ogromną starannością przez ekspertów zatrudnionych przez Ogólnopolski Komitet Obrony Gietrzwałdu. Jednak to nie zatrzymuje inwestycji Lidla. I w tej sytuacji Prezydium Parlamentarnego Zespołu do Spraw Obrony Gietrzwałdu przygotowało pismo do Lidla, spółka z o.o., spółka komandytowa z siedzibą w Poznańska 48 w Jankowicach. Pismo, w którym wzywamy Lidl z siedzibą w Jankowicach do przestrzegania zakazu wykonywania prac ziemnych trwale zniekształcających rzeźbę terenu w miejscach planowanej lokalizacji centrum dystrybucyjnego, ponieważ jest to centrum ma być budowane w obszarze chronionego krajobrazu Doliny Pasłęki. Bowiem kto umyślnie narusza zakazy obowiązujące w obszarach chronionego krajobrazu, podlega karze aresztu albo grzywny. Ponadto decyzja środowiskowa wójta gminy Gietrzwałd jest dotknięta rażącą wadą prawną i jako taka z gruntu prawa jest nieważna wobec Lidla, wobec tego, jedno zdanie, pani marszałek, wobec tego Lidl, rozpoczynając swoją inwestycję,
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle, 2 minuty to jest naprawdę dużo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
dokona przestępstwa.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!